Witajcie moi drodzy, serdecznie Was witam na kanale. Dziękuję Wam, że jesteście wytrwałymi oglądaczami, słuchaczami. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj poruszę, będzie przekazane w sposób przekonujący. A moim pragnieniem jest, abym to nie ja Was przekonywał, lecz aby Słowo Boże przez Ducha Bożego Was przekonało o tym, pod jakim prawem żyjecie. Pod jakim prawem? Czy prawem śmierci, czy prawem życia? To jest taka różnica, kochani. To jest coś martwego, pozbawionego życia i tak to wygląda. Lepiej tego nie dotykać, bo się pokruszy. To jest coś bez życia. Umarło. A tutaj jest coś, w czym jest życie. Coś, co ma żywe korzenie, coś, co zasila korzeniami odżywcze substancje przez korzenie. Skierowane jest to życie do góry. I proszę, jaka ładna paprotka. Więc życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Taki temat y, dzisiejszego nauczania. Chciałbym, kochani, to jest głęboki temat i chciałbym go po prostu zasygnalizować. Proszę bardzo. Możecie sobie klatkę zatrzymać i będziecie mieli gotową notatkę. Niepełną, ale zawsze jakaś jest. Kochani, na początku e, chciałbym powiedzieć, dlaczego ten temat poruszam, bo wydaje mi się, że jest to bardzo ważna sprawa. E, grzesznik e, podlega prawu, natomiast sprawiedliwy też podlega prawu. Tylko te dwa prawa są ekstremalnie różne. Jedno prawo jest prawem, e, które darzy życiem, a drugie prawo jest prawem, które darzy śmiercią. Grzesznik żyje w sposób przeklęty, wyraża grzech, natomiast ten, który jest sprawiedliwy w Chrystusie, wyraża prawo ducha życia, którym jest sam Pan, w nim i przez niego. Dwa różne prawa, śmierć i życie. I Bóg mówi: wybierz, wybierz, czegoś pośrodku nie ma, wybierz, według którego prawa jako chrześcijanin chcesz żyć. Kochani, chciałbym przeczytać, może powiem tak. <clears throat> Jezus tu na ziemi ustanowił nowe przymierze. Stare przymierze było przymierzem Boga z narodem wybranym. To przymierze opierało się między innymi o tablice kamienne, o inne jeszcze przepisy, które były dane nie poganom, ale narodowi wybranemu, Izraelowi.
Więc jeszcze wcześniej już Mojżesz, właśnie tablice kamienne, czyli coś, co Bóg dał grzesznikom, tak? Ludzie wszyscy zgrzeszyli, porodzili, rodzą się od, tamte, od, od, od czasu Edenu w grzechu, z zepsutą naturą i Bóg musiał w jakiś sposób tych ludzi prowadzić, więc nadał im prawo. Nadał im prawo. Czy nas prawo dzisiaj obowiązuje? Prawo w takim literalnym podejściu obowiązuje grzesznika, jest takim przewodnikiem do Chrystusa. Jezus Chrystus ustanowił nowe przymierze i przeczytam tutaj z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, jedenasty rozdział od dwudziestu trzech. Albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy złamał i rzekł: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje za was wydane, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze, nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie, a z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Więc kochani, Jezus Chrystus ustanowił nowe przymierze w tej krwi, która wylała się za nas dwa tysiące lat temu na Golgocie. On po coś przelał tą krew, tak? Więc nowe przymierze jest parafowane przelaniem krwi. Krwi nie naszej, ale Chrystusa Jezusa. To ten, który jest sprawiedliwy, ten, który jest doskonałym wyrazem Ojca, przelał swoją krew. To On umarł fizycznie, duszewnie um, na Golgocie. Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej. Okej. Okay. Kochani, <clears throat> tak jak powiedziałem, chcę poruszyć sprawę litery, która zabija, i ducha, który ożywia. To dwa różne prawa są. Litera y, zabraniająca grzechu zabija, ponieważ wzmacnia pożądliwość i pomnaża przewrotną nieprawość. Litera obnaża człowieka do cna i mówi: jesteś winien, bo nie ma ani jednego, który by z przestrzegania litery, z przestrzegania prawa byłby zbawiony. Nie ma ani jednego, więc wszyscy zgrzeszyli, wszyscy są potępieni przez prawo. Więc y, jesteśmy wobec Boga e, przestępcami.
Ponieważ złamaliśmy prawo, prawo Boże. Czy nam się to podoba, czy nie. W grzechu się każdy z nas urodził. I kwestia łaski. Łaska to jest obecność Boga, zdolność Boga w nas. Jest to miłość, którą w duchu Pan rozlewa w naszych sercach. Łaska wyzwala, łaska uzdrawia, łaska udziela życia duchowego i umożliwia wykorzystanie, wykonywanie dobrych uczynków. Czyli to nie jest tak, że chrześcijanie są uwolnieni od jednego prawa i już ich prawo żadne nie obowiązuje. Jeszcze raz, są dwa prawa. Pierwsze prawo, które jest prawem, które zostało zniesione, a drugie jest prawo, które przez Jezusa zostało ustanowione. Więc chrześcijanin jest człowiekiem wierzącym, ale podlega prawu. Podlewa prawu ducha życia. Więc powiem szczerze, nie lubię, jak chrześcijanie mówią, że już nie są pod żadnym prawem, że są w takiej wolności, że już wszystko mogą i to nie o to chodzi, kochani. My jesteśmy dalej jako osoby wierzące pod prawem, pod prawem ducha życia. To jest pragnienie Boga, abyśmy żyli w duchu. Jeszcze powiem tak. Pierwsze prawo jakby symbolizowane jest przez Mojżesza, tak? Mojżesz dostał tablice kamienne. Więc stare prawo i takie literalne podejście, do te, takie mechaniczne, literalne, rozumowe podejście do tego prawa um, polega na tym, że to człowiek ma to prawo nadane przez Boga i to człowiek ma je wykonywać. Um, to prawo powoduje, że człowiek jak to stara się wykonywać, to, zas- to jakby w nim się pojawia taka, taka zasługa na to, że wykonując to prawo zasługuje na sprawiedliwość czy uznanie w oczach Boga, czy też ludzi. Ale to prawo zabija, tak? Prawo było po to, aby zewnętrznie kontrolować ludzi. To prawo daje tak naprawdę strach i zniewolenie. Czyli ludzie w obawie przed strasznym Bogiem przestrzegają tą literę prawa, nakazy, zakazy i tak dalej, bo się boją, bo się boją być winni, bo się boją ponieść skutki, nie wiem, um, przestępstw, łamania tego prawa, tak? Więc y, ktoś, kto y, postępuje według prawa zewnętrznego, jest tak naprawdę przestępcą. Na nim ciąży wyrok winy, a zapłatą za grzech jest śmierć. Więc y, Bóg wydał wyrok skazujący na grzesznika, czy to Żyd, czy to poganin. Za grzech zapłatą jest śmierć. No ale drugie jest prawo, ale darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie. Darmo to darmo, dla nas darmo. Jezus za to zapłacił, ale my mamy to za darmo, jeśli uwierzymy, jeśli wejdziemy pod to prawo i jeśli będziemy żyli w tym prawie.
Więc drugie prawo, prawo ducha życia, o którym mówi między innymi ósmy rozdział listu do Rzymian, to prawo ducha, zakon prawo ducha, Chrystus w nas, wyzwala spod panowania grzechu i śmierci, spod panowania tego prawa, zakonu grzechu i śmierci. Jeżeli jesteśmy pod tym starym prawem, pod starym przymierzem, jesteśmy pod przekleństwem i to prawo grzechu i śmierci w nas cały czas działa i funkcjonuje. Jak wyjść spod przekleństwa? Poprzez uwierzenie w Jezusa Chrystusa, poprzez przyjęcie Jego Ducha, poprzez trwanie w duchu życia i rozpoznanie, nauczenia się, jak poddać się pod to nowe prawo, które jest prawem wewnętrznym. To jest oddziaływanie Boga w i przez człowieka. Więc skoro to prawo ducha uwalnia od prawa grzechu i śmierci, od skutków grzechu i śmierci, czyli pojawia się życie, czyli już sama nazwa prawo ducha życia oznacza, iż skutkiem działania tego prawa jest życie. I to życie samego Boga w i przez człowieka. <clears throat> Każdy z nas wybiera, pod którym prawem chce żyć, tak? Nawet jako wierzące osoby rano wstajemy i podejmujemy decyzję, w którym prawie chcę dzisiaj dzień przeżyć, tak? Pierwsze prawo było przekleństwem, człowiek był potępiony, winny i zapłatą była śmierć. Drugie prawo mówi choćby w pierwszym do Koryntian sześć jedenaście. Ja przeczytam, żeby się słowem podeprzeć, żeby to nie było, że to ja mówię. Pierwszy do Koryntian sześć jedenaście. A takimi, a takimi niektórzy z was byli. Tu jest mowa o grzesznikach, o człowiekach, z, którzy żyją w grzechu i, wy, i, i wydają grzech w swoim życiu. A, y, więc, a takimi niektórzy z was byli, właśnie takimi grzesznikami. Ale, aleście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego. Kochani, prawo ducha życia y, obmywa, uświęca i usprawiedliwia. Przed Bogiem stoisz w Chrystusie Jezusie. Nie stoisz jako grzesznik, tylko stoisz jako sprawiedliwy w Chrystusie Jezusie. Więc są naprawdę zasadnicze różnice. Ktoś, kto chrześcijaninem jest i chce jako grzesznik żyć przez wiarę, to się nie da, bo Biblia mówi, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Więc nie można być grzesznikiem i żyć jako sprawiedliwy. Po prostu się nie da. Grzesznik zawsze będzie wydawał owoce grzechu. Jaka natura, taki owoc. Jaka tożsamość, takie życie, taki owoc. Więc jeżeli żyjemy w Chrystusie, w, w tym, który jest naszą sprawiedliwością, jesteśmy krwią Jego obmyci, uwolnieni od kary za, za grzech, jesteśmy wolni w Nim yy, i przeznaczeni do pełnienia Jego woli. I żyjemy jako usprawiedliwieni, jako ci, którzy są uświęceni. To wszystko w Nim, ponieważ tym wszystkim jest On. Um. Dobrze, kochani, chciałbym, abyśmy teraz przeczytali um, drugi do Koryntian, rozdział trzy. Tutaj już konkretnie. Polecam wam czytać Słowo Boże. Tu jest dużo treści. Oczywiście nie dam rady tego wszystkiego poruszyć, ale chcę to przeczytać. Od trzy do, do osiemnastu. Wy jesteście listem naszym, napisanym w sercach naszych, znanym i czytanym przez wszystkich ludzi. Wiadomo przecież, że jesteście listem Chrystusowym, sporządzonym przez nasze usługiwanie, napisanym nie atramentem, ale duchem Boga żywego, nie na tablicach kamiennych, tych mojżeszowych, lecz na tablicach serc ludzkich. A taką ufność mamy przez Chrystusa ku Bogu. Nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami z siebie i tylko z siebie, ale lecz zdolność nasza jest z Boga, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza. Nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Jeśli tedy służba śmierci wyryta literami na tablicach kamiennych, to jest dziesięcioro przykazań, służba śmierci, taką miała chwałę, że synowie izraelscy nie mogli patrzeć na oblicze Mojżesza z powodu przemijającej wszak jasności oblicza jego, czy niedaleko więcej chwały mieć będzie służba ducha? Jeśli bowiem służba potępienia, czyli służba według dziesięcioro przykazań, jest służbą potępienia. Ona też ma chwałę. Daleko więcej obfituje w chwałę służba sprawiedliwości, czyli prawo ducha. Albowiem to, co niegdyś miało chwałę, teraz nie ma chwały z powodu chwały, która tamtą przewyższa. Życie w duchu życia, w duchu Jezusa Chrystusa przewyższa tamtą starą chwałę. Jeśli bowiem chwałę miało to, co przemija, daleko więcej jaśnieje w chwale to, co trwa. Mając więc taką nadzieję, bardzo śmiało sobie poczynamy, a nie tak jak Mojżesz, który kładł zasłonę na oblicze swoje, aby synowie izraelscy nie patrzyli na koniec tego, co miało ustać. Lecz umysły ich otępiały Albowiem aż do dnia dzisiejszego przy czytaniu Starego Przymierza zasłona pozostaje nieodsłonięta, gdyż w Chrystusie zostaje odsłonięta. Tak jest aż po dzień dzisiejszy, ilekroć czyta się Mojżesza, ilekroć czyta się Mojżesza, zasłona leży na ich sercu. Lecz gdy do Pana się nawrócą, zasłona zostaje zdjęta. Nawrócenie to jest odwrócić się od Mojżesza, odwrócić się od zewnętrznych, zewnętrznego prawa, które jest przewodnikiem do Chrystusa. Odwrócić się od tego, nawrócić się od tego. Lecz gdy do Pana się nawrócą, zasłona zostaje zdjęta. A Pan jest duchem, gdzie zaś duch pański, tam wolność. Chcesz żyć, drogi słuchaczu, w wolności? Nawróć się do Jezusa Chrystusa. On mówił, jeśli we mnie uwierzycie, będziecie żyli w wolności, poznacie prawdę, poznacie mnie jako prawdę, jako życie i tak dalej. I my wszyscy wtedy z odsłoniętym obliczem, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz, z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest duchem. Czyli jest tu napisane, że to duch sprawia, to duch przemienia. My musimy na coś patrzeć. My mamy patrzeć na Jezusa, żyć w Chrystusie, patrzeć na um, tego, który w nas y, zamieszkał y, i wtedy, y, czyli trwać w krzewie winnym, tak, przez wiarę, a Duch Święty wtedy nas zmienia, przekształca metabolicznie w Jego obraz. Kochani, um, więc tak, w wersecie drugim jest napisane, jesteście listem, czyli człowiek jest listem i może być czytany przez wszystkich. Ten list jest pisany yy, nie przez zewnętrzne takie usługiwanie, przez prawo, yy, rozumiecie, przestrzeganie dziesięcioro przykazań, um, jakieś inne y, praktyki religijne, czy, czy takie wypracowanie y, samemu w sobie taką sprawiedliwość, czy, czy uczynki ludzkie, żeby sobie zasłużyć na, na zbawienie. To nie chodzi o to. To jest takie, to nie jest to prawo, tak? Natomiast jeżeli jesteśmy osobami, które przyjęły już Ducha Jezusa Chrystusa, to Bóg w nas umieścił swojego ducha i palcem tego ducha graweruje na tablicach serc naszych, wypala na tablicach serc naszych, tych mięsistych, tych nowych serc, które poddają się pod głos Boży, nowe prawo, nowe prawo.
I to jest poprzez nowego ducha, którego Pan nam dał i nowe serce, jesteśmy w wersecie szóstym napisane. Jesteśmy uzdolnieni, abyśmy byli sługami nowego przymierza, tego, które w Chrystusie nas obowiązuje. Nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Jeśli tedy służba śmierci, czyli powiem tak, to prawo, które było nadane Izraelitom, jest prawem służby śmierci. Ono nie powoduje życia, ono powoduje potępienie. I to jest to prawo wyryta, prawo wyryte literami na tablicach kamiennych. Dobrze wiemy, co tam jest napisane na tych kamiennych, tak? Natomiast tu nie chodzi w chrześcijaństwie o to. <clears throat> To nie chodzi o to, abyśmy żyli według służby potępienia. Więc, kochani, no to są poważne rzeczy. Więc albo jesteśmy w Chrystusie i doświadczamy Bożego usługiwania nam, czyli tego, co Bóg w nas robi, tego ducha życia, albo jesteśmy po prostu w potępieniu, czyli żyjemy poza łaską. Łaska i prawo przyszła w Chrystusie, yy, łaska i zbawienie przyszło w Chrystusie Jezusie, tak? Ktoś, kto nie żyje w Chrystusie, nie jest pod łaską. Ktoś, kto nie żyje w duchu życia, yy, po prostu żyje w przekleństwie, pod prawem grzechu i śmierci. Chciałbym, żebyśmy jeszcze przeczytali Galacjan trzy dwadzieścia trzy. Poczytajcie te fragmenty w domu, tak uważnie. Tam jest dużo, dużo rzeczy. Hmm. Czymże więc, rozdział trzeci od dziewiętnastu. Czymże jest więc prawo, zakon? Został on dany z powodu przestępstw. Ludzie byli grzeszni i są przestępcami, więc Bóg nadał prawo z powodu przestępstw, aż do, aż do przyjścia potomka, którego dotyczy obietnica, czyli Chrystusa Jezusa. A on został dany przez yy, aniołów do rąk pośrednika. Pośrednika zaś nie ma tam, gdzie chodzi o jednego, a Bóg jest jeden. Czy więc zakon jest przeciw obietnicom Bożym? Bynajmniej. Gdyby bowiem został nadany zakon, który może ożywić usprawiedliwienie, byłoby istotnie z zakonu. Ale nie jest z zakonu. Lecz Pismo głosi, że wszystko poddane jest grzechowi, aby to, co było obiecane, dane było na podstawie wiary w Jezusa Chrystusa, tym, którzy wierzą. Jeśli, drogi um, kolego z drugiej strony ekranu, nie wierzysz, to jesteś w przekleństwie, totalnym przekleństwie. Uwierz w Chrystusa. Zanim zaś przyszła wiara, byliśmy wspólnie zamknięci i trzymani pod strażą prawa zakonu, dopóki wiara nie została objawiona.
Tak więc zakon był naszym przewodnikiem do Chrystusa, abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni. Kochani, Biblia sama za siebie mówi. Prawo było przewodnikiem do Chrystusa. Prawo w historii ludzkości było przewodnikiem do Chrystusa. Chrystus był ukryty, był zakryty. Prawo wskazywało na Chrystusa, który miał przyjść. I On przyszedł i ustanowił nowe prawo. Prawo ducha życia. Abyśmy z wiary zostali usprawiedliwieni. Tego ducha życia przyjmujemy przez wiarę. A gdy przyszła wiara, już nie jesteśmy pod opieką przewodnika, czyli już nie jesteśmy pod opieką prawa, e, praw zewnętrznych. Albowiem wszyscy jesteście synami Bożymi przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Bo wszyscy, którzy zostaliście w Chrystusie ochrzczeni, przeoblekliście się w Chrystusa. Nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wy wszyscy jedno jesteście w Jezusie Chrystusie. Kochani, na nas wierzących nie ma już żadnego potępienia. Powinniśmy y, żyć w wierze, trwać w Chrystusie Jezusie. Powinniśmy nauczyć się być pod panowaniem nowego prawa, nowego zakonu, który Bóg nam dał, prawo ducha, ducha życia. Nie możemy żyć w ciele, nie możemy żyć pod zewnętrznymi e, takimi prawami, e, pod literą, pod jakimś tam systemem, który nas zniewala, który próbuje być przewodnikiem do Chrystusa. Nie możemy tak żyć, dlatego że w Chrystusie, tego, który rozpoczął w nas życie, który jest w nas życiem i Zbawicielem, e, nie ma czegoś pośrodku. Albo żyjemy w Nim, albo jesteśmy tacy, martwi. Albo jesteśmy pod łaską i żyjemy, albo jesteśmy pod prawem zewnętrznym, pod prawem grzechu i śmierci i z Bożego punktu widzenia nam się wydaje, że żyjemy, ale z Jego punktu widzenia, jeszcze raz, wyglądamy tak. Więc, kochani, wyjdźmy z tego prawa zewnętrznego i zacznijmy rozeznawać w sobie to prawo ducha życia. Ktoś, kto pokutował ze swojego stanu grzesznego, bo zrozumiał, że jest grzesznikiem, że na nim ciąży wyrok potępiający. Ktoś, kto zrozumiał, że, że ze względu na to, że żyje w prawie grzechu i śmierci, to dlatego doświadczy śmierci i oczywiście są zniewolenia, są różne choroby. To wszystko jest wynik prawa grzechu i śmierci. Kochani, zbawienie to jest wyjście spod tego prawa i wejście w prawo Ducha Jezusa Chrystusa.
Życie w Chrystusie Jezusie, przyoblekanie Chrystusa Jezusa w obszarze serca, duszy, a nawet ciała tego ludzkiego, powoduje zbawienie, uratowanie, uzdrowa- uzdrowienie, wyrwanie człowieka z przekleństwa. Czyli tutaj Bóg jest tym, który uzdrawia. Tu Bóg jest tym, który uwalnia. Tu Bóg jest tym, który z martwych wziął i teraz żyjemy w Chrystusie Jezusie. Chrystus mówił, jeśli we mnie uwierzycie i będziecie we mnie żyli, tak, to choćby was zabili i tak żyć będziecie. Więc kochani, albo żyjemy w Chrystusie Jezusie, albo żyjemy w zewnętrznym prawie i jesteśmy w potępieniu. Więc ja modlę się do Ojca i modlę się za wami, aby to przesłanie spowodowało takie uderzenie, a, takie otrząśnięcie się, aby każdy z nas wziął to Słowo Boże, aby każdy z nas zaczął czytać i rozważać to Słowo i zwrócił uwagę na, na dwa drzewa. Drzewo życia i drzewo poznania dobra i zła. Zbawienie to Chrystus, zbawienie to nowe prawo, nowe prawo, które darzy życiem. To pierwsze drzewo jest drzewem, z którego owoc wszedł, skaził ludzi. To jest przekleństwo, to jest śmierć. Więc wybór należy do nas. Kochani, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że choć troszeczkę zasygnalizowałem temat. No i jeszcze raz na koniec pokażę. Wybór należy do nas. Dziękuję Wam serdecznie i błogosławię Was. Do następnego spotkania.